Witam ponownie na moim kanale. Ja jestem Rubinek, a to kolejny odcinek z historii w Krainie Lodu i Ognia. Zjawiamy się raz jeszcze na balu urodzinowym Katsumi Fuji, Miko Fuji oraz Nozomi Fuji. Mam nadzieję, że dźwięk jest teraz kryształowo czysty. <laughs> Wreszcie się uporałam chyba z problemami z mikrofonem, aczkolwiek jak wyjdzie ten dźwięk ostatecznie nie wiem. Widzimy, że zmieniła już grupę wiekową nasza Miko. Katsumi już wcześniej była no, pełnoletnia, powiedzmy, od strony technicznej. Ustawiłam zamiast nastolatki jej młoda dorosła, tylko dlatego, żeby nie przychodziły mi żadne głupie komunikaty dotyczące mm, opuszczania lekcji w szkole. I mam nadzieję, że ten taki mały wybieg y, wybaczycie mi. Dlatego wyobraźmy sobie teraz, że Katsumi zdmuchuje wszystkie urodzinowe świeczki na tym pięknym wiśniowo-czekoladowym torcie. I przejdźmy może do, do zmiany grupy wiekowej najmłodszej naszej córeczki. Zmieni tą grupę wiekową Reiko Azusa, czyli nasza zaufana niania dwórka. Czy ona może dokonać tej opcji? Tak, postarz. Przejdziemy szybciutko do kasa.
Kipluna.
No, no. Pewnie mam znowu jakieś lagi. I zobaczymy, co, co wyrośnie za gagatek. <laughs> Już widzę, że fryz ma niezły. Wylosujmy cechę. O, niezależna. Bardzo dobrze, świetnie. Dla mnie najlepiej, zwłaszcza do tego dużego pałacu. Dzieciątko będzie sobie świetnie samo radziło. Mm, gotowe. O, Ariusa tutaj przywiało.
Ooh, Dashimo.
Mm, całkiem ładna ta dziewczynka. No, postaw ją już, kochana, postaw. Pozwól mi się nią zająć. Tato przyszedł. Przyjęcie się już skończyło. No fatalnie, zobaczymy, czy uda mi się zgromadzić wszystkich na fajerwerkach. Pani, pani, puść już to dzieci. Jejku, to jakaś zaraza jest w naszym królestwie z tą wysypką, czy co?
Mm.
No mniejsza o to.
I przechodzimy do kas. Nie wiem jak wy, ale po krótkim zastanowieniu doszłam do wniosku, że Nezomi powinna być takim małym urwisem. Po pierwsze dlatego, że wylosowała się jej cecha niezależna, a po drugie, że przecież wiemy, iż gdzieś tam podświadomie Kato z Miyumi mm, liczyli na dziedzica, na chłopca. Postanowiłam, że dam naszej drogiej dziewczynce taką chłopięcą, powiedzmy z przymrużeniem oka, chłopięcą fryzurkę, bo wiadomo, że w takim bardzo wczesnym wieku, kilku lat, paru lat, no to te stylizacje i <laughs> mody są najróżniejsze i dziewczynki noszą fryzury takie powiedzmy bardziej yy, chłopięce i na odwrót. Nie ma to takiego znaczenia. No ale pomyślałam, że tak, że nasza Nezomi będzie takim y, liskiem z pazurkiem. Yy, wdała się ewidentnie w mamę. <laughs> Wystarczy się przyjrzeć kolorowi jej włosów. Oczy są prześliczne, przecudowne, mają taki odcień y, różu liliowego koloru, tak? Gdzieś tutaj na dole po mamie. A ten błękit to nie wiem skąd się wziął nawet, ale tak wyszło z genów, więc tak zostawiłam. Nie zmieniałam jej bardzo, śliczna z niej kruszyna. Dodałam, skoro ma taką krótszą fryzurkę, dłuższe rzęsy, żeby mimo zachowała taki, taki urok dziewczęcy wygląd. W stroju codziennym nosi zwykłą yukatę, bambosze. Oficjalny to <laughs> można powiedzieć, że strój odziedziczony po nieco starszej siostrze, po Miko. Ten sam krój. Do snu sama sobie wybrała takie misie. Sądzę, że są one całkiem urocze i <laughs> w końcu to niezależne dziecko, co ja będę się z, z jej gustem kłócić. Zostawiłam tak jak jest, dodałam rzęsy. Jeśli chodzi o imprezowy strój, to jest to taka yukata. W jej chyba będą to ulubione jej barwy, mm, odcienie czerwieni. Do pływania sama sobie również założyła mm, taki strój. Wzięła wszystko, co było w szufladzie, na łapu capu, przy Rejko <laughs> i Rejko postanowiła, że zostawi jej właśnie taki kapotek z gwiazdką, pieluszkę chyba nie, nieprzemakalną, tak? I I jeśli chodzi o strój, z którego nigdy pewnie nie skorzysta, ale sądzę, że też jest bardzo fajny. Sam się wylosował łącznie z tymi bucikami. Ja dodałam tylko dla takiego mm, kolorystycznego akcentu wstążkę, kokardkę na głowę. Zimna pogoda, mm, to jest takie poncho z modów. Uważam, że jest świetne, tylko co tu się dzieje na górze z tą czapką i tymi włoskami? Ojejku, będę musiała chyba... Będę musiała chyba zdjąć tą czapkę albo zmienić na inną, bo bardzo bym chciała, żeby ona jednak w tej fryzurce tutaj została. A z tym berecikiem też się tu gdzieś przycina, no ale powiedzmy, że jest yy, lepiej. A może ten? O Jezus, nie, jeszcze gorzej. A tutaj takie antenki. Ojej, jakie to urocze. <laughs> To chyba na cześć... O nie, też się włosy odcinają. No dobrze, to zostaniemy przy tym berecie z antenką. Naprawdę muszę ściągnąć nieco więcej strojów dla dzieci, bo jest bida, panie, bida, bida pani, bida panie. Jakie dziecko jest, każdy widzi. Yy, trzymamy kciuki za naszą Nozomi i życzymy jej szczęśliwego dzieciństwa. Wróćmy teraz na przyjęcie. Nadszedł ten moment, długo oczekiwany, przynajmniej przeze mnie, ponieważ jeszcze ani razu nigdy nie puszczałam fajerwerków w Simsach, taka jest prawda, oprócz um, jakichś tam zlotów zapaleńców, czy to był festiwal humoru i harców, to no, na prywatnej posesji nigdy um, nie zdarzyło mi się fajerwerków po prostu pokazu yy, dokonywać, puszczać. Także yy, zaczynamy. Wszyscy są na miejscu, przynajmniej z tych postaci głównych.
Nonel. Agasar. Zafu.
Jak to będzie wyglądać? Katsumi z tatą odpaliła sztuczne ognie. No i wow! <laughs> Jak pięknie! Króciutko coś, ale ślicznie. No mam nadzieję, że jesteście zachwyceni.
Yasin Arpla.
Jak zwykle jakiś błąd wyskoczył, ale to nie jest ważne. Porozmawiaj jeszcze z gośćmi.
Falona Poga. Omiva.
Uh-huh.
I co? I może byś Katsumi wzięła ich na małego drineczka, co?
Revsig Moifa Fang.
Myślę, że
Steve Pleva.
jest dosyć późno.
Revolfa Clodo.
Należy zmiękczyć tutaj zatwardziałe charaktery mm, taty i może poruszyć serca mężczyzn. Także wybierzemy się zaraz na górę do naszego baru pałacowego. Usiądź razem, a Nestor rodu mógłby zajmować się barem.
Nosha Watanabe?
Conqueroo Bima.
Kula.
Mapiro. Huh.
No, kto, kto ma ochotę na sakę?
Noburi. Zashima.
Ojej, ty nie flirtuj z władcą.
Yunjin.
No, mam nadzieję, to był jakiś żart.
Froy.
Break it?
Yumba Froy.
Tak, tak. Zawstydziła się, no ale widać, coś się troszeczkę spodobało Kato. Nieładnie, nieładnie. Idź lepiej do żony. A co zresztą idzie? Idą, idą. Zamów drinki. Mhm. Zamów drinka dla grupy. A co to będzie? Hmm, coś nietaniego. Hmm, płonąca smocza sól. <laughs> Brzmi intrygująco. Hmm? Znikający bar?
Yatzel. <laughs> So Yanabi.
Panowie też są.
Bontrip. Mm. Awavine.
Huh.
Ah. Sol Sol.
Porozmawiaj.
Borda Vepta. Ah. Mifua Borda. You know. Noob.
Ah.
Szybko naprawmy znowu to ustrojstwo. Ponownie się zepsuło. No cześć młoda. Jakaś muzyczka? Przyszłaś odrabiać tu lekcję.
Death.
Urocze.
Oh, Lempima.
Zagadaj do panów.
Uh-huh.
Ah. Mm.
<laughs> Dziel się wskazówkami dla szczęśliwych singli. No nie, Katsumi to może nie za bardzo.
Ah.
Szczególnie, że twój tatuś ma wobec ciebie plany.
Oh.
Risa Sway. Clavorba.
Ah.
Pisana Bara.
Aha.
Sulji Sulte.
Ah.
Ojej.
<laughs> Dag dag.
Mm.
Ooh, keep that down.
Ah, Sul Sul.
Bijilja Grafoba.
Uh-huh.
Oh no. Lapidor.
Oh.
Sytuacja opanowana. Częstujcie się.
Shinichi. Messina. Gleam de Adino.
Muki, Kiki, Yanabi, Flamon.
Fuma. Fonzomog. Fonzie. Nibor. Yaboya.
Napsa. From Karamusti.
No, dopiero zauważyłam, że gdzieś nasz um,
Say Oh, Lempima. Sul Sul.
Panorfa B.
Masaru zaginął.
From Karamusti.
Jabin Ponsip. Grasha Sapu.
Uuu.
Ina Preb. Ephedroy Fanos.
Ah.
Hiroshi.
Zaphis Wanifez Fwano.
Glara. Yeah.
Nadal smalisz cholewy.
Onabur. Hanf.
<laughs>
Oh.
Mapleaver.
Tylko nie wiadomo już do kogo.
Uchina Galarga Swampia.
Czy do Shiki, czy do Katsumi.
Bima Kapoy. Dag dag. Malade.
Miko.
Sambisi.
No, ładny, tradycyjny taniec japoński to był.
Klimbo. So. Garbage.
Uh-huh.
Getavina. Pintrip.
Grupy K-popowej chyba, J-popowej.
Shisna. Zopiga. Panabi.
Hey, Yun Zaruga. Sposhim Avani.
Władca zabaw gości.
Mm.
Huh.
Ah.
Huh.
Nie podburzaj, popraw humor. I niedługo będziemy się żegnać.
Risla Kumba. Sanzibe Tuwabe. Huh.
Yeah.
No, naprawdę muszę już iść. Dzięki za wspólnie spędzony czas.
Mushka. Embal Fwifo Guas.
Do zobaczenia. Tak, dziękujemy.
Harpine. Yishla.
Uh-huh. Chauna.
Możecie się rozlokować w specjalnie
Aflin Wadida.
Hmm.
przygotowanych dla Was komnatach gościnnych.
Hmm. Mm-hmm.
Pójść spać.
Chuda?
Koty mi miauczą w tle.
Two Bridge Yibs.
Nimi też muszę się za moment zaopiekować.
Huh. Eh, Uba do Breed. Nufta.
Może jeszcze potańczysz razem.
Ah.
Sarpava.
Jakkolwiek te
Ogavi.
Dunda Wabsa.
wigibasy będą wyglądały.
Shabashu Kanui.
Uh-huh.
Blessame.
Arvini Zonzo.
Skins.
Blahoyafa.
Umbawena.
Uribi.
Oh, Kissanoi Sweezo.
Dumse Bruhana.
Ray Parla Ladip.
Nurtul Closene.
Katsumi, ty masz jakieś plany chyba jeszcze na tą dzisiejszą noc, więc uśpij czujność, szczególnie taty.
Yeah. Lips. Dobberno Darza. Kachoy?
Ah.
Nie przekazał ci wielkich wieści.
Yedumpsa Lagenzo. Fene.
Haga.
Mm-hmm.
Nie zdążył i, i to działa na twoją korzyść.
Adi, Kepsoturib. Smurgzukinik Safoim.
No już, już.
Lampima.
Napij się może sama, nie pij, co?
Prabampe.
Nie pij, nie pij.
Uslak Jeffrey.
Ty nie powinnaś pić.
Turful Peripana.
Zachowaj trzeźwość umysłu.
Ephedroy.
Oh, Balashaba, Flemon Shush,
Niech inni się bawią.
Hibistan.
Ulak Yemful.
Ibao.
Reba, Ukinikanzum.
Oh.
Ah.
No nie, znowu jakaś wysypka.
Yakula Brug. Playun Zaruga.
O co tu chodzi?
Ah.
Blurf Baroda.
Uh-huh.
Johanna.
Are you Tama?
Ach, dobrze.
Enzanu Craney.
Podam ci niedługo jakąś ziołową maść na
Maya Flu.
Chisanoi Florib.
to. Nie przejmuj się. Pewnie jesteś przerażona perspektywą rychłego wyjścia za mąż, tak?
Boy Shemel.
Uh, Rogaba.
<laughs> Stąd ta alergia nagła.
Aha! Chibadoo. Cribs.
Jak bardzo bym chciała, żeby taniec robota nie pojawił się w naszym odcinku, tylko coś bardziej tradycyjnego, ale nie mamy wielkiego wyboru. Simsy są.
Zipanur Chibadoo.
Melody.
<laughs>
No, Hiroshi, pokaż, co potrafisz.
Sul.
Yazip.
Nie bądź gorszy.
Pimbus. Frispa.
Tak jest.
Aha! Maciner.
Łubu dubu, łubu dubu, niech nam żyje prezes naszego klubu.
Turful Peripana. Kirasha Yabasane.
Jeffnaz Nabim
Była taka zaśpiewka kiedyś.
Ibadeso Fanzabu. Aragaba Amsusa.
Rejko jak się rozkręciła.
Soda. Ah, Moochie Peachy. Nisa Faba. Dumbina Moochie Peachy.
Ty mi kogo... Rzeczywiście, dużo towarzystwa.
Away. Lindsay Nurska.
Susul. Jabba Floni.
Mm, gejsze.
Bartry.
Oh.
Awavine.
Sulji Sulte.
Rzeczywiście bardzo dobrze się zajmują gośćmi.
Yakula Brug. Playun Zaruga. Kisao.
Ah.
Rafobi Sacranario Manza. Arvane Zanko. Binar Kalkatu.
Ah.
Chonkabi.
Oh, Tella Jim Wibsy.
Shabashu Kanumi. Subao Habari. Umfront Nibahana. Gorsoy.
Dobra, Katsumi, ty już po cichutku zacznij się wycofywać.
Niminu Freba. Dusho. Huh.
Kletster.
Zostaw tutaj bawiące się towarzystwo.
Nabandori. Brave. Chima Rabu.
Ah.
Lepon Wafa. Floyd.
Obdarz czułym spojrzeniem jeszcze raz rodzinę.
Zobe. Ponka Inazorps. Fiba.
Może porozmawiaj na osobności przez chwilę z Miko.
Johnny Boba.
Udziel jej jakichś rad siostrzanych. Ucałuj mamę.
Hemka Harp Dolphins.
Jej, nawet Nozomi tu przyszła, no ale cudnie.
Fabi Finoy. Ibana Ishkawanj.
Ja myślę, że w tym momencie jest wzruszona Katsumi.
No, Zero.
Yaba.
Arvini.
Nadszedł ten moment,
Meow.
w którym musi się, chcąc nie chcąc, pożegnać ze swoją rodziną.
A crude. Davishi Slekum.
Sytuacja zaczęła się jej naprawdę wymykać spod kontroli.
Yibs.
Ta decyzja narastała w niej z czasem.
Hmm.
Pamiętacie może, jak wiele powodów drobnych i, i, i tych większych dawało jej życie.
Frubara. Nula.
No i myślę, że to, to już ten czas, ten moment.
Woonfik Shiva. Sistun Turib.
I jeszcze szybciutko później przemienię kici koci na większego kotka.
Pifado. Bobsini, Nabora. Yes.
Pogłaszcz, tak, pogłaszcz naszą
Ah.
kici.
Darkendown.
Pożegnaj się, bo to już
Uh, Lanu Jongi. Dag dag. Vanuatso Lanu.
ostatni moment.
Inapubar.
Bonza.
Camus Zamonasera.
Nipwim Rimple. Bakoya Sheba. Brush.
Bebene.
Tedu. Wallacharb Souza. Doda Vepi.
Mm?
Omiba Doda Vepi? Pomeray.
Sama wyszłaś dobrze.
Bonazoy.
Me.
Siniad Payson. Gunta Watanabe.
Hmm? Chyba czas iść na górę i się spakować. A ja wszystkich zapraszam na krótką cutscenę, po której prawdopodobnie skończy się już dzisiejszy odcinek. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Lekki chaos jak zwykle panował, ale do tego już chyba wszyscy łącznie ze mną się przyzwyczaili. Mam nadzieję, że nasza Katsumi podjęła słuszną decyzję. No a jak będzie w rzeczywistości, to będziemy mieli się okazję przekonać. Jeśli komuś się podobało, proszę o łapki w górę, komentarze i być może nawet ktoś się pokusi o subskrypcję. <laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!